Z nami Andrzej Lebiediew. Andrzeju, mecz przerwany po dziewięciu wyścigach. Dlaczego twoim zdaniem?
Nie jestem od tego, jestem zawodnikiem i e, nie podejmuję żadnych decyzji i tak dalej. I tyle. Moje, moje, moje zadanie jest jeździć w kółko i to dzisiaj robiłem. A to, że skończyliśmy po dziewięciu biegach, to już nie. To już nie, nie jest już moja decyzja.
A czy tor był bezpieczny w twoim, w twoim odczuciu?
E, czy bezpieczny? E, mi się fajnie jeździło. Powiem tak, ja powiem, że od siebie, nie, że e, ja miałem pełne panowanie nad motorem, e, jechałem płynnie i rozumiałem na każdym kroku, e, co mam robić i jak zrobić, nie? I tyle. To od siebie mogę powiedzieć e, i nie mnie oceniać. Jak zawody puścili, to znaczy, że e, tor na moment rozpoczęcia się pierwszego biegu był regulaminowy.
No właśnie, rozmawialiśmy też z Szymonem Bańdurem, który powiedział, że tor nawet był lepszy z biegu na bieg, że on się rozjeżdżał i, i że te zawody powinny być kontynuowane.
I powiem tak, że jeździłem tutaj na gorszych nawierzchniach. Tor w Krośnie ma specyfikę taką, że oczy się boją, ręce, się, ręce robią, nie? E, no i dzisiaj był ten przypadek, kiedy wyglądało to ciężko, a okazało się, że nie jest tak strasznie.
No właśnie, ciężko się oglądało te zawody, trzeba przyznać, bo wielu zawodników miało problemy z panowaniem nad nim, szczególnie młodzieżowych i tych U dwadzieścia cztery. E, Natomiast to chyba kwestia doświadczenia, bo ci starsi faktycznie wchodzili w łuki normalnie.
Dlatego mówię, zostawiam to bez komentarza i odpowiadam za swoją osobę.
No właśnie, twój dobry występ dzisiaj, trzeba przyznać, zdobyłeś osiem punktów.
Ale chciało się mi pięć biegów pojechać. E, Pojechałem trzy. <laughs> Także, także jest niesmaczek. I, i jeszcze patrząc w program, mieliśmy mocno obsadzone biegi następne. Nie? Chłopaki z naszej strony, którzy dysponowali szybkością, szybkimi motorami i obiera, obierali dobre ścieżki. I właśnie następne parę biegów taki, takie, takie pary nas czekali, nie? Także mogło się to inaczej skończyć dla naszej drużyny.
Co czujesz po takim meczu, przerwanym po dziewięciu wyścigach i przegranym? Co czuje żużlowiec, który dobrze mu idzie? Jakie masz odczucia?
Chyba już trochę pojeździłem, nie? Jutro jest następny dzień i tyle. Dzisiaj, dzisiaj był dzień, nie pamiętam który maj, <laughs> dwudziesty pierwszy maj, dwudziesty trzeci rok i tyle.
dwudziesty pierwszy.
I on idzie z-, gdzieś pod poduszkę, a jutro jest następny dzień i, i będziemy, usiądziemy w busa i pojedziemy na następne zawody. I jutro będą następne zawody, nie? Także, także to, to jest, to jest ta, ta, to jest część gry i, i dzisiaj jesteśmy jako, e, że przegraliśmy, e, gospodarze wyjeżdżają ze zwycięstwem, e, gorzko-słodkim, ja myślę, że tak. E,
Tak, sami przyznają, że to zwycięstwo im nie smakuje.
no i tyle, nie? Oni to zapomną, my to zapomnimy i będziemy się dalej bawili się, żyli, jeździli, cieszyli się życiem, rodzinami, e, piękną pogodą, która, e, idzie do nas, lato. <laughs> Także tyle mogę powiedzieć. Na tym się świat się nie załamuje, nie kończy się, także, także, także i życzę kibicom też te, tego samego, że świat się nie załamuje i żyjemy dalej, cieszymy się następnym dniem i że w końcu lato idzie do nas.
Tak jest. I miejmy nadzieję jeszcze lepsze zawody w Krośnie.
Tak jest, tak jest. I że następny, następnym razem będziemy świadkami pięknego widowiska, piętnastu biegów z, z dużymi mijankami i, i z wynikiem na korzyść Wilków.
Dzięki, Andrzej. Powodzonka.